Pragnę najserdeczniej powitać wszystkich słuchaczy Radia Koncao w moim kolejnym muzycznym felietonie. Przed mikrofonem Agata Zakrzewska. Dzisiaj chciałabym Wam z całej duszy podziękować za muzykę, a to wszystko za sprawą piosenki Thank You for the Music z repertuaru nie trudno się domyślić czyjego, ale warto odnotować ten fakt, szwedzkiego zespołu ABBA. Utwór powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku na potrzeby mini-musicalu zespołu zatytułowanego The Girl with Golden Hair. Można ów tytuł przetłumaczyć jako Dziewczyna o złotych włosach. Ponadto piosenka ta była spektakularnym zwieńczeniem filmu dokumentalnego zatytułowanego ABBA The Movie, opisującego absolutnie wyjątkową trasę koncertową szwedzkiego kwartetu po Australii. Tekstowo podmiotem lirycznym piosenki Thank You for the Music jest kobieta utalentowana muzycznie, która dziękuje za możliwość prezentowania dźwięków światu. W ramach warstwy muzycznej utworu nie brakuje teatralności. Słychać w partii wokalnej wiele swingujących dźwięków. Cała warstwa dźwiękowa jest tutaj zainspirowana twórczością znakomitej wokalistki Doris Day. Jeśli chodzi o to, co skrywa warstwa muzyczna, zanim nadejdzie partia wokalna, pojawiają się z lekka archaiczne klawiszowe motywy. Wyłania się z nich pierwsza zwrotka. Partię wokalną na tle przestrzennych, rozłożonych, wręcz rozłożystych klawiszowych akordów prowadzi wokalistka o zjawiskowej, jasnej barwie głosu, Agneta Fältskog. Ależ ona śpiewa emocjonalnie, żarliwie. Zresztą zaintonuję wam sam początek. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. W kolejnym fragmencie wokalistka śpiewa z lekka zalotnie. If I tell a joke, you've probably heard it before.
Jeśli powiem dowcip, prawdopodobnie słyszałeś go już wcześniej. Tak można przetłumaczyć na polski ten fragment. Następna fraza zachwyca mnie zarówno głębią przekazu, jak i pięknem melodii. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. No właśnie, na słowie sing melancholijny akord, a cała piosenka utrzymana jest w pogodnej, wesołej, tak zwanej durowej tonacji, a tu nagle molowy, smutny, melancholijny akord. Jest to przepiękne przełamanie, fachowo określane mianem molowej subdominanty. Często tego typu akord występuje w piosenkach Abby. Jak prezentuje się dalej partia wokalna? I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. I jeszcze tylko spektakularnie powtórzony trzykrotnie dźwięk. So I say, który doprowadza nas do refrenu. W refrenie słychać już sekcję rytmiczną w pełnej krasie. Ponadto pojawiają się charakterystyczne dla Abby wokalne wielogłosy. Z melodią wokalną dialogują natomiast z lekka figlarne, klawiszowe motywy. Wiem, że doskonale znacie ten refren, ale nie mogę się powstrzymać, żeby nie zaintonować wam samego początku. Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they are bringing. Następnie pojawiają się retoryczne pytania. Kim bylibyśmy bez muzyki, bez tańca, bez śpiewu? I to wszystko prowadzi do przepięknej konstatacji. So I say thank you for the music, for giving it to me. Tutaj w kulminacji refrenu na tytułowych słowach akordy zmieniają się jak w kalejdoskopie. Ponadto na słowach for the music królują najmniejsze odległości pomiędzy dźwiękami, brzmiące niezwykle śpiewnie, melodyjnie półtony. Thank you for the music! Brzmi to moim zdaniem absolutnie wyjątkowo.
Następnie słychać znajome, łagodne klawiszowe dźwięki, które są wprowadzeniem do drugiej zwrotki. Od drugiej zwrotki już słyszymy wyrazisty rytm. Nie ma rozłożonych, rozłożystych akordów. Zaintonuję sam początek. Mother says I was a dancer before I could walk. Przyznam jednak, że mentalnie bliższa jest mi druga fraza tej zwrotki. She says I began to sing long before I could talk. No bo pierwszy fragment można przetłumaczyć: moja mama mówiła, iż najpierw tańczyłam, a dopiero później zaczęłam chodzić. A ten bliższy mi mentalnie moment brzmi: mówi również, iż zaczęłam najpierw śpiewać, a dopiero później mówić. No cóż, następnie w opisywanej zwrotce mamy do czynienia z rozważaniami podmiotu lirycznego, iż ktoś sprawił, że muzyka dociera do naszych serc i słyszymy piękną konstatację. Ktokolwiek to sprawił, jestem jego fanem. Dlatego pięknie, teatralnie, swingująco brzmią tutaj wieńczące tę zwrotkę słowa I'm a fan. No i cóż, następnie od spektakularnych słów So I say znów słyszymy jakże piękny i melodyjny refren. Dalej naszym uszom ukazuje się zupełnie nowa myśl muzyczna, tak zwany bridge, most. Jego początek brzmi bardzo lirycznie. I've been so lucky, I am the girl with golden hair. Ale zakończenie to przepiękne, wręcz spektakularne wykrzykniki. What a joy, what a life, what a chance! Przepiękny ozdobnik na słowie chance. Cóż za radość, cóż za życie, cóż za szansa! Tak można owe słowa przetłumaczyć na język polski. No właśnie, to jedyna szansa, by spektakularnie podziękować za muzykę. Dlatego po owych okrzykach jeszcze raz słyszymy refren. I w tymże refrenie zostały powtórzone kulminacyjne słowa. So I say thank you for the music, for giving it. Ukłon na słowie it, przedłużenie tego wyrazu i liryczne zwieńczenie. To me. I naszym uszom ukazują się jeszcze tylko klawiszowe akordy, wsparte metalicznymi, rozedrganymi dźwiękami jeszcze jednego instrumentu, albo gitary, albo mandoliny. Trudno jest mi to słuchowo zweryfikować. Ten instrument zresztą daje już o sobie znać w tym urokliwym mostku od słów I've been so lucky. Zakończenie utworu to główny akord tonacji zasadniczej. Tak oto zamyka się kompozycja Thank You for the Music z repertuaru zespołu ABBA. A ja jak zwykle jestem niezmiernie ciekawa, drodzy słuchacze Radia Koncao, jak odbieracie ten utwór. Jeżeli tylko macie ochotę podzielić się swoimi spostrzeżeniami, proszę Was w tej kwestii o znak, sygnał w komentarzach. Pragnę Wam najserdeczniej podziękować za muzykę, bowiem właśnie w taki sposób, tym utworem chciałabym zakończyć regularny cykl moich felietonów na antenie Radia Koncao. Pragnę w tym miejscu podziękować wszystkim za każde ciepłe słowo, każdy komentarz, to niezwykle budujące. Myślę, iż nie powiedziałam jeszcze radiowo ostatniego słowa. Mam nadzieję do usłyszenia gdzieś kiedyś w innej galaktyce. Mówiła do Was Agata Zakrzewska.